Witamy wszystkich. Panie mecenasie, właśnie wyszliśmy z Trybunału. Dosłownie chwilę temu został ogłoszony wyrok. Tam troszeczkę było głośno, nie mogliśmy wiele powiedzieć. Proszę teraz e, widzom powiedzieć, przynajmniej w skrócie, co w punktach orzekł sąd Trybunału.
E, Radość rozpiera wszystkich, jak sądzę, i kredytobiorców, i ich pełnomocników, bo Trybunał dzisiaj rozstrzygnął kilka kwestii, które myślę będą teraz fenomenalnie przyczyniały się do zwycięstw w sądach w tych sprawach, które już się toczą i tych, które na pewno dopiero się pojawią. Trybunał powiedział dzisiaj kilka bardzo istotnych rzeczy. Przede wszystkim powiedział, że no jakby punktem wyjścia było to, że klauzule są w umowach nieuczciwe, ale określił, jakie tego są skutki i powiedział, że no zasadniczo one są prokonsumenckie. Niemal zawsze to konsument decyduje o tym, jak takie postępowanie powinno się zakończyć. Dlaczego to jest takie ważne? Bo w sporach, które się do tej pory w sądach przez te wszystkie lata toczyły, zawsze musieliśmy się zmagać z tym, że banki mówiły: uratujmy jakoś tego franka, spróbujmy te umowy ponaprawiać, bo przecież nie chodzi tu tylko o interes konsumenta, ale nasz bankowy też. Spróbujmy wyważyć tą umowę, znaleźć jakieś wspólne rozwiązanie, sprawiedliwe w cudzysłowie. Dziś Trybunał powiedział, że nie, decydujące jest zawsze to, co konsument chce. Jeżeli tylko chce skorzystać z sądowej ochrony w pełnym zakresie, unijnej, to ona mu się należy i jego interes trzeba uwzględniać. Co z kolei oznacza, że w postępowaniach sądowych nie wolno tych umów naprawiać. Po prostu.
Panie, yy, panie mecenasie, znając banki, oczywiście spróbują szukać jakichś wyjść i przekuć ten wyrok na swoją korzyść. Spodziewa się pan tego?
Myślę, że muszą to robić, no bo po takiej merytorycznej, jakby to powiedzieć, po takim wyjaśnieniu sprawy przez Trybunał pozostają już tylko takie argumenty trochę pozasądowe. Pewnie będziemy słyszeli, że ten wyrok nie ma większego znaczenia, że on tylko jedną sprawę rozstrzygnął. Pewnie będziemy słyszeć, że każda umowa jest tak inna, że w ogóle ten wyrok do niczego nie pasuje i tak dalej, że sądy w Polsce nie muszą stosować prawa unijnego. Zobaczymy, co podpowie drugiej stronie fantazja, no ale to już przesunęliśmy się z dyskusji merytorycznej i prawniczej na, na fantasmagorię, na iluzję i na pobożne myślenie.
Więc co, panie mecenasie, wracamy, bierzemy się do pracy, przygotowujemy się na masowy atak.
My pracujemy jak zawsze. Mam nadzieję, że w przyszłości z takimi rezultatami jak w ostatnich latach.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze wieczorkiem spróbujemy zrobić małą debatę na ten temat, odpowiedzieć bardziej szczegółowo na wszelkie pytania. A teraz na tą chwilę wszystkim dziękujemy.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.